Dzisiaj kolejny odcinek o wymianie termostatu. A w zasadzie, jak pamiętacie, wymienialiśmy go miesiąc temu, właśnie tej oto firmy. No i niestety po miesiącu okazało się, że ma awarię, lekki wyciek. Tutaj Wam pokażę ten termostat. Tutaj. I w tym miejscu można powiedzieć, że już widać jakąś szczelinę, że się zrobiła szczelina, tak aby można było powiedzieć, że się plastik odkształcił. Zaraz Wam to pokażę. Włączymy silnik. Będzie troszkę głośno, ale zaraz zobaczycie, jak termostat ma przeciek płynu chłodzącego. Tak jak widać na filmie. Niedawno wymieniane, bo miesiąc temu, jak pamiętacie. No i niestety usterka kolejna. Na to teraz wygląda albo uszczelka, albo ten plastik się odkształcił niestety. I tak jak widać, mamy wyciek płynu chłodzącego. Będziemy musieli po raz kolejny to niestety wymieniać. Tak jak widzicie, ma przeciek jednak powolutku. Płyn się przeciska przez tą uszczelkę, przez ten plastik. Nawet można śmiało powiedzieć, że widać, że jednak jest tam jakaś szczelina się robi. O, i widać, że coraz więcej płynu idzie. Przeciska się tam. Widać, powolutku idzie. Takiej firmy właśnie zakładałem ten termostat ostatnio. Na to wygląda, że albo po prostu wadliwy produkt, albo słaby produkt. To już wiadomo. Każdy może ocenić sam. Ale czeka nas kolejna praca, wymiana znowu następnego termostatu, tego trzeba będzie reklamować. Abyście chcieli zobaczyć filmik z ostatniej wymiany termostatu, to na końcu w górnym rogu będzie widać link, możecie sobie w niego wejść i obejrzeć całą wymianę termostatu. Także dajcie suba, widzimy się w następnym odcinku. Do usłyszenia, na razie.